Naszym zdaniem witamy.
Dzień dobry.
Byliśmy przez parę dni na Mazurach.
Tak, było przyjemnie.
To pogoda,
Chociaż może pogoda nie dopisywała do końca, ale generalnie było przyjemnie.
no ale ma się poprawić na rajd. No jak oceniasz spotkanie z Kubicą i z Maćkiem Szczepaniakiem?
Ja zanim może <clears throat> o tym powiem, to chciałem powiedzieć o tym, że nie wiemy tak naprawdę do końca jeszcze, jak będzie zorganizowany rajd, ale trzeba powiedzieć, że testy przedrajdowe, zarówno przez ekipę Roberta, jak i Piotrka i Krzyśka, były zorganizowane perfekcyjnie i trzeba, no, należy się tylko cieszyć, że potrafimy zrobić to, bo i sam widziałeś, że pod względem bezpieczeństwa dla każdego było wszystko w porządku, komunikacja, wszystko działało.
No oprócz mojego samochodu.
No oprócz twojego samochodu
I tutaj to od razu na dzień dobry uczulamy naprawdę wszystkich. Stawajcie, to już nie chodzi o to, że auta wypadają z drogi, ale tak jak wypadają tak kamienie, no straciliśmy szybę w naszym samochodzie, który naprawdę stał daleko i za drzewami.
wypadają kamienie z drogi.
No, przeleciał kamień, uderzył w maskę. No dobrze, że samochód, a nie w kogoś z kibiców, których troszkę było. Więc to uważajcie, naprawdę.
Zdecydowanie trzeba uważać, lepiej stanąć troszkę dalej i obejrzeć cały rajd, niż obejrzeć wnętrze intensywnej terapii na przykład.
I ponieważ nie będzie za gorąco, to naprawdę czapki i kaptur, bo to jednak jest ochrona.
Zdecydowanie tak. Wracając do spotkania, no cóż, no, spotkanie jak spotkanie, w sensie no, pełny profesjonalizm. No, przyjechał Robert, przyjechał Maciek, siedli do samochodu, pojeździli cały dzień, posprawdzali wszelkie swoje ustawienia zawieszeń, ciśnień, opon i tym podobnych rzeczy. No, profesjonalne przygotowania. A trzeba przyznać, co zresztą widać na naszym filmie, że jeździł szybko.
To właśnie zwróciliśmy uwagę na jedną rzecz, że ekipa Forda i nie tylko szukała odcinków testowych naprawdę szybkich.
No, trudno się dziwić, bo rajd będzie szybki. No, wiemy, że trasa generalnie jest bardzo szybka, a w szczególności odcinki specjalne na Litwie, gdzie zresztą Dominik Kalamus, który zna to, bo przejechał całą trasę, mówił, że są odcinki po 2 kilometry prostej przez las, więc no, zdecydowanie chyba dobrze wybrali. No, Citroen testował też w szybkim miejscu. Rozmawialiśmy z Chrisem Meeke, jest ta rozmowa mktvpl. On mile wspomina wrażenie, jakie zrobił w 2006 roku, kiedy wszyscy przecierali oczy.
Start. No ciekawe co tam było pod maską wtedy. No.
Tego nie wiemy, ale no, nie jest to wolny driver, nie jest to wolny kierowca.
Nie, robi wrażenie. No, to robiliśmy zdjęcia i to, jak przechodził partię zakrętów i to przy różnych warunkach, bo mieliśmy to szczęście, że mogliśmy obejrzeć tych zawodników i na śliskim, bo popadało porządnie, i na suchym. No, fachowcy.
To mimo że szybkie odcinki, to wcale nie były łatwe odcinki, także rzeczywiście warto jeszcze wejść na naszą stronę mktv.pl i jeszcze, kto nie oglądał, obejrzeć materiały i z testów Mikko Hirvonena, i Roberta Kubicy, i Krisa Meeke.
Tak, fachowcy.
Byliśmy też na testach rodziny Oleksowiczów, więc też warto zobaczyć.
Rodziny Oleksowiczów. Family Team.
No cóż, a pod koniec tygodnia najważniejsze rajdowe wydarzenie w W tym roku w Polsce, runda Mistrzostw Świata.
No właśnie, może powiesz, co planujemy.
No, tradycyjnie w trakcie rajdu planujemy naszym zdaniem, w którym będziemy komentować, oceniać i starać się przybliżać i ułatwiać rzeczy, które się podczas rajdu wydarzyły. Także myślę, że
I Eryk będzie przepytywał mnie, ponieważ no, tak się składa, że ja będę na większości odcinków.
będę bardziej odpoczywał. Będę bardziej odpoczywał, także zapraszamy do oglądania naszym zdaniem i no, do kibicowania przede wszystkim polskim zawodnikom w rajdzie polskim.
Tak, tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.